Dzień dobry i witamy. Eugeniusz tutaj.
I Kasia, dzień dobry.
Kasia, bardzo się cieszymy dzisiaj znowu z wami rozmawiać, do was przemawiać. Dziękujemy za ten piękny dzień, znowu słoneczko, spotkać się z wami. Dziękujemy, że żyjemy w błogosławieństwie Bożym, bo On dba o wszystko, wie, jakie są nasze potrzeby, jest wspaniały. Jest wśród nas, wokół nas, w nas osobiście i chwała Bogu za to. Dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że jesteś tak wierny, że zawsze dajesz nam właściwe słowa, właściwe myśli, że to, co w Twoim słowie napisałeś, jest dla naszego pożytku i możemy z tego czerpać. I dziękujemy Ci za to, że tak jesteś wierny, że Twój Syn Jezus Chrystus wszystko już załatwił, że On za nas zapłacił, że nas wykupił od złego, od grzechu. I dziękujemy Ci za to, Panie, że Ty poprowadzisz przez tą audycję, przez te wypowiedzi. Niech to płynie od Ciebie, nie od nas. To nie jest nasze dzieło, to jest Twoje dzieło, należy do Ciebie. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, prowadź. Amen. No i bardzo się cieszymy, znowu nowy temat. Bardzo ważny temat dla nas wszystkich, bo zrozumienie tego tematu naprawdę otworzy nam wiele, wiele drzwi. I to będzie taka seria, która z trzech odcinków będzie się składać. Będziemy mówić o naszej trójosobowej naturze albo trójwymiarowej naturze, o duchu, duszy i ciele. I dzisiaj chciałem w pierwszej linii taki większy nacisk najpierw na duszę zrobić, bo ten temat jest tak obszerny, nie da się wszystkiego naraz omówić. No i to jest bardzo ważne dla naszego życia. I chciałem na samym początku list z Tesaloniczan otworzyć. Pierwszy list do Tesaloniczan, 5 rozdział. Przeczytam tam parę wersetów i w jednym z tych wersetów jest powiedziane, kim my jesteśmy, z czego jesteśmy, w jaki sposób zostaliśmy stworzeni, jakie części są naszego życia są, nas są, nie? Bo my jesteśmy też. Nie? I w pierwszym liście do Tesaloniczan zacznę od 16, to są takie fajne rady apostoła Pawła dla chrześcijan i on pisze tam od 16, zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, czyli rozmowa z Bogiem. Radujcie się. Radość jest <laughs> bardzo ważna w naszym życiu. Niżej więcej. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boga w Chrystusie Jezusie względem was. Czyli dziękować za to, że wola Boga w Jezusie Chrystusie względem nas się już spełniła, bo Jezus już zapłacił, bo Jezus już dokonał i powiedział, dokonało się. Ducha nie gaście.
Idzie o tego Ducha Świętego, który działa w nas. Jeżeli przyjmiemy Jezusa Chrystusa, jeżeli powiemy do Niego tak, Ty jesteś moim Panem. Ja wierzę w to w moim sercu i moimi ustami wypowiadam, że Ty jesteś Panem, moim Panem. Proroctw nie lekceważcie, czyli badać Pismo Święte. Wszystko badajcie, a trzymajcie się tego, co dobre, co szlachetne, co budujące. Czyli badać. Nie po prostu słuchać i przyjmować, tylko badać. Od wszelkiego pozoru zła powstrzymujcie się. Od wszelkiego pozoru zła powstrzymujcie się. Inny przekład mówi, trzymajcie się z dala od każdej formy niegodziwości. Od każdej formy, od każdej postaci zła. Jeszcze inny przekład mówi. Trzymać się od tego z dala. To są ważne takie rady, bo one też mają wpływ na naszą duszę. Ale to później dalej wytłumaczę. I później mówi, a sam Bóg pokoju niech was w pełni uświęci. I teraz jest mowa tutaj w tym następnym, po przecinku, w następnej części tego tekstu o tym, jak jesteśmy zbudowani, kim jesteśmy. A cały wasz duch, dusza i ciało niech będą zachowane bez zarzutu na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Czyli cały wasz duch, dusza i ciało. I to jest tutaj takie biblijne potwierdzenie. Z tych tekstów jest jeszcze więcej, ale w tym tekście są te wszystkie trzy wymiary naszego jestestwa użyte. Jesteśmy duchem, mamy duszę i mieszkamy w ciele. I pamiętajmy o tym, w 24 wierszu mówi apostoł Paweł, wierny jest ten, który was powołuje. On tego też dokona. Czyli Jezus Chrystus, który nas powołuje, który nas ciągnie, On tego dokona, żeby nasze zrozumienie było pełne, żeby nasze życie się przemieniło. I dlatego ten temat jest tak ważny, żeby zrozumieć, co jest duchem, co jest duszą, co jest ciałem, jaki to wpływ na nas ma. I to jest klucz taki do naszego życia, klucz do przyjęcia łaski Bożej. Jest też podstawą tego, jak zrozumieć Słowo Boże. Bo jeżeli przyjęliśmy Jezusa Chrystusa do naszego życia i oddaliśmy Mu swoje życie, wypowiadając to na głos, to staliśmy się nowym stworzeniem.
I w przeciągu tych trzech dni, tych trzech części wytłumaczymy, co to znaczy stać się nowym stworzeniem, co się stało nowe. Nie? Ale najważniejszy teraz tutaj jest ten aspekt, że my jesteśmy duchem, mamy duszę i mieszkamy w ciele. I te trzy części naszego jestestwa wywierają wpływ na nas i powodują niektóre rzeczy, które w naszym życiu się dzieją. W Piśmie Świętym jest bardzo dużo mowy o duszy, o ciele i o duchu, ale dzisiaj wezmę powiedzmy tak
Skoncentruję się.
na warsztat temat duszy. Co to jest dusza? Dusza po grecku się mówi psychie i to już nam pokazuje kierunek, w którym idziemy tym śladem duszy. To jest nasz umysł, nasza wola, nasze emocje, nasze myśli, które są widoczne przez nasze zachowanie, przez nasze słowa i które naprawdę są ważne w naszym życiu. Czym karmimy naszą duszę, to będzie powodować to, jakimi będziemy. I dlatego skoncentruję się w pierwszej sprawie na tej duszy, na tym, co odczuwamy, co przyjmujemy, co słyszymy, co przyjmujemy naszymi zmysłami, bo one mają wpływ na naszą duszę. W Piśmie Świętym tam sobie wypisałem parę takich małych synonimów, które są połączone z duszą i na przykład w Piśmie Świętym jest powiedziane, że dusza potrafi się trwożyć, że raduje się, że dusza oczekuje Pana, chlubi się, weseli się, ma pragnienia, smuci się, ufa, ubolewa, życzy, lgnie, nie chce przyjąć albo przyjmuje, wzdycha, omdlewa, truchleje, tęskni, zalewa się łzami, czyli dusza potrafi też płakać, odczuwa smutek. W jednym tekście jest napisane: strzeże świadectw Twoich, czyli świadectw Bożych, jest nasycona albo nienasycona, oczekuje czegoś, żyje nadzieją, spokojna jest albo jest niespokojna, nienawidzi, pożąda zła, miłuje, kocha, drży, pokrzepiona jest albo nie, ożywa, bo nieraz ma człowiek wrażenie, że jest taki martwy, ma swoje upodobania, wspomina, trapi się, mówi nawet wewnętrznie, czuje odrazę, jest smętna nieraz, zatroskana. Tego jest w Piśmie Świętym bardzo dużo. I dlatego jest ważne, żeby ten temat duszy roztrząsnąć. Dlaczego? Jezus Chrystus, jak był na ziemi, bardzo fajnie to tak sprecyzował, mówiąc w Mateusza 6 rozdziale i 22 i 3 wierszu takie słowa. Światłem ciała jest oko, czyli jeden z naszych zmysłów. Patrzymy na coś. Jeśli wtedy oko twoje jest zdrowe, to znaczy, jeżeli patrzymy na dobre rzeczy, jeżeli nasza uwaga skierowana jest na dobre, piękne, ładne rzeczy związane z pokojem, to całe ciało twoje będzie jasne. I tutaj jest pokazany właśnie wpływ tego, czym się karmimy, jak patrzymy na niektóre rzeczy, jaki to wpływ ma też na nasze ciało. Bo te wszystkie zewnętrzne, powiedzmy, okoliczności, takie dotyki zewnętrzne często są właśnie rejestrowane w pierwszej linii przez nasze oczy. Naturalnie słyszy się też, wymawia się też, czuje się zapachem też i dotyka się. To wszystko ma wpływ na to, jak ta nasza dusza to odbiera i jak jest kształtowana w środku. I dalej mówi Jezus Chrystus tak. Ale jeśli by oko twoje było chore, czyli zajmujemy chore, to jest takie pojęcie ogólne. Zajmujemy się rzeczmi, które nie są dobre, które są ciemne, które są smętne, które są być może przepełnione nieprawością, które są przepełnione przemocą albo niemoralnością. I to wciągamy w siebie oczami, uszami, nosem, ustami i dotykiem. To tutaj Jezus Chrystus mówi, całe ciało twoje będzie ciemne. I teraz konkluzja, jeśli wtedy światło, które jest w tobie, jest ciemnością, czy jeżeli to światło już ciemnością jest, sama ciemność jakaż będzie? Czyli to później powstaje jeszcze potencja tej ciemności, bo nie mamy światła w sobie, bo zajmujemy się tymi ciemnymi sprawami i później zagubimy się w tej ciemności i będziemy wszystko spostrzegać w sposób niedobry. Będziemy wszystko krytykować być może. Wszystko będzie miało taki podtekst złego.
I dlatego apostoł Jan, który z Jezusem Chrystusem chodził, był jego, Pismo Święte mówi, ulubionym uczniem, wziął też ten temat. I mówi w pierwszym liście Jana, w drugim rozdziale, w pierwszym swoim liście, od 15, nie miłujcie świata. Nie miłujcie świata. Czyli nie miłujcie tych systemów, które tutaj są zbudowane. Ani tych rzeczy, które są na świecie, które te systemy stworzyły, żeby dotykać ludzi w różny sposób. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Czyli te systemy są tak zbudowane, żeby zabijać w nas, w ludzkości, miłość do naszego Ojca, który jest w niebie. Żebyśmy nie zauważali tego, żeby nasze zmysły były zaprzątnięte wszystkim innym niż tym, kim jest Ojciec dla nas i co On dla nas zrobił i jaki plan Jego w naszym życiu jest i co naprawdę może w naszym życiu się stać. I mówi dalej i opisuje ten system, bo wszystko, co jest na świecie, i teraz opisuje, co jest na świecie. Pożądliwość ciała, pożądliwość oczu. Tutaj jest nawiązanie do tego, co Jezus Chrystus mówi. I pycha życia nie jest z Ojca, ale ze świata. I ten świat jest właśnie na tych trzech takich, powiedzmy, podstawach zbudowany. Na pożądliwości ciała. My pożądamy coś, nasze ciało pożąda. Pożąda alkohol, pożąda niemoralność, pożąda jakieś inne używki. Staje się zależne. Pożądliwość oczu to jest to, co widzimy, na co patrzymy, na co zwracamy uwagę. Pożądamy naszymi oczami też właśnie inne kobiety, innych mężczyzn. Ta pożądliwość się rodzi przez patrzenie ciągle w tym kierunku, zwracanie na to uwagi. Rodzi się też pożądliwość być może jakiegoś bogactwa, jakichś luksusów. A ja wiem z własnego doświadczenia, że jeżeli coś kiedyś pożądałem i to otrzymałem, to to straciło dla mnie swój urok w tym momencie, jak to już posiadłem. I tak to też działa. I dlatego mówi tutaj apostoł Jan o pożądliwości oczu, bo oczy potrafią pożądać coś, co później nasze ciało zatruje. I będziemy, tak jak Jezus Chrystus mówił, że nasze oczy będą chore. I pycha życia.
Pokazanie drugiemu, jakim ja jestem, kim ja jestem. Ale nie z tej strony duchowej, tylko ze strony cielesnej, co posiadam, co mam, jak się ubieram, że jestem lepszy i tak dalej. To znamy naprawdę z codziennego życia. Wszędzie, gdzie człowiek się porusza, właśnie te aspekty, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha grają wielką rolę. I to pochodzi właśnie z tego systemu, a nie pochodzi od naszego Ojca z nieba. I mówi tak apostoł Paweł apostoł Jan w swojej konkluzji tutaj. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją. Ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. I on pokazuje tu, że te pożądliwości one przeminą, bo ten świat padnie, te systemy padną. Ale ci, którzy patrzą na Ojca, których oczy idą w dobrym kierunku, którzy, jak Jezus powiedział, patrzą na to światło Boże, trwają na wieki. I dlatego warto się nad tym zastanowić. Czym się zajmuję? Co oglądam? Czego słucham? Czego dotykam? Co czuję? Bo to kształtuje twoje myśli, twoje emocje, twoje słowa, twoje zachowanie, to kształtuje twoją wolę. To ma naprawdę wielki wpływ. I na przykład w Psalmach, 6 rozdziale pisze Dawid w 5 wierszu: Odwróć się, Panie, ratuj duszę moją, zbaw mnie przez łaskę Twoją. On wiedział, co potrafi się w duszy stać. Bo życie Dawida pokazało, że on potrafił upaść i uczynił wiele rzeczy, dopuszczając się cudzołóstwa, później posyłając męża tej kobiety, którą uwiódł, na pierwszą linię frontu, żeby on zmarł. Tak? Do tego jest zdolna nasza dusza. I dlatego on wiedział o tym. I jak upadał, to wołał do Boga: ratuj moją duszę. I dalej mówi w psalmach, w 120 psalmie, 6 wierszu: dusza moja zbyt długo przebywa wśród tych, którzy nienawidzą pokoju. Czyli jeżeli zadajemy się z ludźmi, którzy, tak jak on tu powiedział, nienawidzą pokoju albo zajmują się złymi rzeczami, mówią tylko naprawdę niedobre rzeczy wychodzą z ich ust, mówią po prostu ze serca, bo Pismo Święte mówi, że z głębi serca wypowiadają usta. Jeżeli przebywa się w takich okręgach, w takim towarzystwie, to to będzie miało wpływ na nas. Będzie miało wpływ na naszą duszę, będzie miało wpływ na nasze myśli, będzie miało wpływ na to, jak spostrzegamy ten świat, będzie miało wpływ na nasze zachowanie. Bardzo fajny przykład jest taki prosto z życia, przeklinanie. W naszym języku, w języku polskim jest to nadgminne. Nie? I często jak człowiek w takim towarzystwie przebywa, to się to udziela i używa tych słów, tych brzydkich słów. To jest tylko taki przykład. Albo jak na jakiejś imprezie człowiek jest pod alkoholem, być może nie palił, a dzisiaj to zapalę z nimi razem i tak dalej. To są takie proste przykłady życia, w jaki sposób to działa, nie? Żeby załapać właśnie jak to wpływa na ten wpływ. Nie? To są takie proste przykłady, ale potrafią one iść jeszcze głębiej i zatruć nasze wnętrze, zatruć nasze myśli, zatruć nasze spostrzeżenia, zatruć naszą duszę. I dalej w przypowieściach Salomona w 21 rozdziale 10 wierszu jest powiedziane: dusza bezbożnego pożąda zła. Czyli nie mając relacji z Bogiem, idziemy w złym kierunku. Nieraz nam się wydaje, że to jest wszystko w porządku, względnie, że są gorsi ludzie, jeszcze gorsze rzeczy czynili, nie wiadomo co narobili, także my w porównaniu z nimi, o, to jesteśmy naprawdę o wiele lepsi. Ale tak nie jest. To jest, jak to można, sami z siebie okłamujemy. Jeżeli idziemy bez Boga, to nie będziemy podążać dobrymi drogami, bo skąd będziemy wiedzieć? I dlatego pamiętajcie o tym. Jeszcze jeden tekst z przypowieści Salomona 24 rozdziału, bo tam też takie fajne słowa są. Jeżeli mówisz, nie wiedzieliśmy, to ten, który bada serca, przejrzy to. Bo często jest tak, że człowiek mówi, no, nie wiedziałem, nie tego, nie miałem pojęcia. Ale ten, który bada serca, wie, skąd to wypłynęło. A to wypływa wszystko z serca. A ten, który czuwa nad twoją duszą, wie o tym. Czyli Bóg wie, co jest w nas. Jeżeli poprosimy Go o pomoc, o to mi idzie. Nie chcę mówić to, że być może się człowiek będzie potępiał. Ale jeżeli potrzebuje pomoc i zawoła, tak jak Dawid zawołał, ratuj duszę moją, to Bóg wie, Bóg widzi, co w tobie jest, co w twoim sercu jest, co w twojej duszy jest i w jaki sposób ją uzdrowić. W jaki sposób ją uzdrowić. Dlatego tak ważny będzie ten temat ducha, bo tam się to będzie rozgrywać. Ale to będzie następnym razem.
I jeszcze parę tekstów tak na koniec tutaj przytoczę. Na przykład w Izajasza 26 i 9 wierszu, 26 rozdziale i 9 wierszu jest napisane tak. Moja dusza tęskni za Tobą w nocy. Tutaj jest mowa o naszym Ojcu, o naszym Panie. Moja dusza tęskni za Tobą i mój duch poszukuje Ciebie. Halleluja. I jeżeli będziemy za tym szli, właśnie patrzyli w tym dobrym kierunku, w kierunku naszego Pana, w kierunku tego, co On nam dał już, co przygotował dla nas, w Jego Słowo będziemy wyglądać, będziemy się karmić dobrymi, pożytecznymi sprawami, to nasza dusza będzie przemieniana. I na przykład w Łukasza w pierwszym rozdziale jest tam powiedziane: wielbi dusza moja Pana i rozradował się mój duch w Bogu Zbawicielu moim. Szukajmy tam. Tam jest to zbawienie. Tam jest ta radość. Właśnie ta radość. On powoduje tą radość. Tak jak żeśmy czytali na początku. Zawsze się radujcie. Nieustannie się módlcie, czyli rozmawiajcie z Bogiem. Za wszystko dziękuję. Trzymajcie się tego, co dobre. Chwała Bogu. I to idzie do takiego momentu, tak jak tutaj opisane jest w Dziejach Apostolskich, w 4 rozdziale, jeżeli będzie człowiek miał kontakty z innymi, którzy idą tą samą drogą, to tam był taki przykład pierwszych chrześcijan. A u tych wszystkich wierzących było jedno serce i jedna dusza. I nikt z nich nie nazywał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Jedno serce, jedna dusza, jedna wspólnota. Halleluja. Jeżeli się na tym będziemy koncentrować. I te tematy są ważne, żeby to przyjąć, bo dusza może być całkowicie uzdrowiona. Nawet jak byłeś w sytuacjach, gdzie zatrułeś się, zatrułeś swoje myśli, zatrułeś swój sposób spojrzenia na świat, zatrułeś swoje serce tym, co oglądałeś, co czyniłeś, co wypowiadałeś, co słyszałeś, co dotykałeś. To nie ma problemu, bo ten, który jest wierny, czyli nasz Bóg, On potrafi to odmienić. Dlatego jeżeli ty kiedyś, jeżeli jeszcze nie oddałeś swojego życia Jezusowi Chrystusowi, to możesz to zrobić w każdej chwili. Powiedzieć, że to chcesz. Ja powiem tylko tak w swój sposób, jak to można zrobić, żebyś wiedział, w jaki sposób to można zrobić. Bo apostoł Paweł mówi tak, jeżeli człowiek w sercu swoim uwierzy, że Chrystus jest Panem i swoimi ustami wyzna, to zbawiony będzie.
Naprawdę to są proste kroki. I możesz powiedzieć tak. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że przed 2000 lat za mnie złożyłeś swoje życie, że wziąłeś wszystkie moje grzechy, wszelkie moje upadłości, wszelką moją niegodziwość, wszelkie moje cierpienia i choroby na siebie i poniosłeś to na krzyż i dokonałeś i zamieniłeś to na to, żeby mógł żyć w spokoju, w radości, w pokoju, zdrowy, uzdrowiony od wszelkich psychicznych i cielesnych ułomności. I przepraszam za to, co się w moim starym życiu działo. I dziękuję Ci za to, że Ty to poniosłeś, że Ty za mnie zapłaciłeś. I już teraz jestem wolny i powołany do tego, żeby żyć w wolności. Dlatego proszę Cię, wejdź w moje życie, bądź moim Panem. Chcę Ciebie uwielbiać, chcę z Tobą iść i prowadź mnie w moim życiu. I dziękuję Ci za to, że się to dokonało i przyjmuję Cię z radością do mojego życia. Amen. Tak możesz to uczynić. W ten sposób. Swoimi słowami. Tak jak Ci będzie płynęło z serca. I wtedy stajesz się nowonarodzonym. Wtedy wchodzi Duch Chrystusowy, Duch Święty w Twoje życie i wtedy zaczyna się ten proces przemiany w Tobie. Ale na ten temat będziemy mówili następnym razem. Co to jest jeszcze, albo jaka rola jest ducha w naszym życiu i jaka rola ciała. I wtedy będzie ten temat taki okrągły, można powiedzieć, pełny. A jeszcze po zakończeniu tej audycji, tego live'a, podłączymy dwa linki, które ten temat duch, dusza, ciało bardzo mocno rozważają. Jeden film to jest taka animacja, która nam potrafi pokazać, jak to ze sobą połączone jest tak wizualnie. A drugi link to będzie taki wspaniały wykład, ponad 20-minutowy, który to szybko też tak ogarnie. A następnym razem ja się zajmę znowu właśnie albo ciałem, albo duszą, zobaczę jeszcze, które, albo ciałem, albo duchem i będziemy się widzieć w sobotę.
Tak. I <clears throat> ja udostępnię za chwilkę te linki albo w opisie lub w komentarzu, za chwilkę zobaczę. I również przypominamy, <clears throat> przepraszam, że spotykamy się również na Zoomie, tak bardziej w intymnym gronie, bardziej intymnie, <clears throat> przepraszam. <clears throat> Nie do końca osobiście, no ale w miarę, że tak powiem, bliżej, wizualnie.
Wizualnie. <laughs> Osobiście.
Także jeśli chcesz również dołączyć, to jest zawsze godzina, w niedzielę godzina 11. Napisz do nas, to ja udostępnię Ci linka na platformie Zoom.
Halleluja.
Także niedziela godzina 11 również. Jeśli chcesz, to zapraszamy do kontaktu.
Tak. I dziękujemy za to, że jesteście tak wierni, że żyjecie w błogosławieństwie Bożym, bo błogosławieństwo Boże już jest w was. I dziękujemy za to. I Bóg prowadzi was. Naprawdę wasza relacja jest osobista. Ty i Pan. I nikt inny. Halleluja. Wspaniałego dnia. Do następnego razu.
Do następnego razu.
Pa. Następnego.